Spójrz tylko. Za to umarła Jade, a teraz leżę na ziemi jak śmieć. Rais musiał to upuścić, gdy przede mną zwiewał, co? Szlag, to tylko próbki tkanek. Gdzie jest druga paczka?
Idź do diabła, Crane.
O, jej. Mocno cię poturbowałem, co? To nie wygląda na rany, które się łatwo zagoją.
No i? Więc zabij mnie.
Nie, nie zasłużyłeś. Powinienem cię tu zostawić, żebyś zdychał długo i powoli.
Tak? Czemu więc tego nie zrobisz?
Bo nie zamierzam dawać ci choćby cienia szansy na zemstę.